Cześć, słuchajcie, czas na paczkę dla widza. 20 euro, 25 może i jakieś słodycze. Ile uda nam się kupić? Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie widz z paczki zadowolony. Ale dziś akurat dla wspierających, dzięki którym mogę takie paczki co jakiś czas robić. Wchodzimy. Taką paczuszkę. Pierwsze co to wlatują knopersiki za 2 euro. Mam aplikację, więc euro 79. Pierwsze są knopersy. Za euro 29 mamy taką zupkę i wybiorę też dla widza, bo wiem, że niektórzy chcieli spróbować takiej zupki. Z puszki. Ja mówię, że mi nie smakują. Jedna mi smakowała, fajna, fajna była, dobra. Ale damy też dla widza, który skoro chciał. Tylko jaką tu dać? Dobra, damy taką typowo niemiecką. Kartofle z tym, z kiełbasą, z parówką bardziej taką. Myślę, że będzie smakowało. Euro 29 z aplikacją, bo użyjemy dzisiaj aplikacji. Taka paczka moich ulubionych batonów, pick-upów. Zobaczcie, taka paczuszka Choco Milk 2 euro. Jedna paczka kwaśnych i druga paczka takich normalnych. Maoam, cukiereczki. Te kulki są niedobre, wam mówię, więc wrzucę takie gumy. Te są już fajne, dobre. 99 centów. Tutaj coś, co sam uwielbiam. Te cukierki tej firmy są obłędne, nie? Są pyszne. Damy taką jedną z karmelem. Z karmelem w środku, moje ulubione. No i drugą paczuszkę damy takie ciągnące się. Też lubię takie jakby krówki, ale to się naprawdę fajnie ciągnie. Trzeba mieć naprawdę dobre zęby, żeby to sobie jeść. To druga paczka. Paczuszka Twixów euro 49. Nie wiem jakie, zostały tylko takie niebieskie i zwykłe. Damy zwykłe, bo nie każdy lubi takie niebieskie. To są słony karmel, więc weźmiemy zwykłe. Żelki z nim 2 po 99 centów, też może ze dwie paczki, takie zwykłe. Z żyrafami, a w sumie to nie żyrafy, tylko jakieś dziwolągi. I drugą paczkę weźmiemy z takimi owocowymi jakimiś też dziwolągami, dobra. 2 euro za dwie paczki. No już trochę jest, wrzucamy dalej. Wrzucamy dalej, może coś słonego teraz. Włożymy jeszcze paczuszkę chipsów, taką fit bardziej, nie? Mniej w ogóle tłuszczu, tego wszystkiego. I tutaj ten smak bardzo szybko idzie, tutaj sama papryka została. I dorzucamy euro 11. Bardzo fajne, dobre chipsy. Tutaj mamy takie czekoladki z Milki. Dałbym serduszka, ładnie wyglądają, ale nie wiadomo, to może być dla jakiegoś faceta, chłopaka ta paczka, więc damy po prostu takie koniczynka. Na pewno nie jedliście jeszcze takiej czekolady. Zobaczcie, z tymi cukiereczkami, a może wezmę nawet dwie.
Euro 11. Nie jest za dużo, ale jest na pewno pyszna. W sumie ja też nie jadłem, ale wrzucę, bo ładnie wygląda. Dorzucam jeszcze takie fajne halloweenowe żelki, cukierki. Tutaj możecie się bawić w jakieś losowanie. Tutaj są różne smaki. No, fajna, fajna opcja. Też dorzucam. No i oczywiście biały Red Bull, którego już w Polsce nie ma. Niedawno były w promocji, mogłem wziąć ich więcej. Wiele osób też pisało, że chciałoby spróbować tego Bifi, więc też jest w promocji. Nie jest w lodówce, więc powinno dotrwać. 3 sztuki takiego czegoś, takiego ciasta i w tym mamy salami. Euro 99, dorzucam. Dobra, myślę, że spoko paczka będzie. Naprawdę chciałbym do każdego z Was wysłać taką paczkę. Niestety muszę to ograniczyć jakimś losowaniem, jakimś wybraniem osoby. No i ogólnie dzięki za wsparcie. Im bardziej mnie wspieracie, tym częściej mogę takie paczki robić. Idziemy do kasy. No już jestem po zakupach. Jak widzicie, paczuszka będzie wyglądała tak. Sporo tego. Nie powiecie, że nie. No i co? Wyszło za to 24 euro niecałe. Także do 25 się wyrobiłem. Jeśli by wyszło więcej, wyszłoby więcej, nie liczyłem tego w trakcie. Także to tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!